Jakbyśmy teraz szukali guzka większego, no bo mięsień podgrzebieniowy przyczepia się do guzka większego. I teraz musimy ten guzek większy wyciągnąć spod dachu stawu. To musielibyśmy zrobić to w ten sposób. Osiowo łokieć pod barkiem. Druga sprawa. Musimy zrobić rotację zewnętrzną. I teraz się trzymaj tutaj za krawędź. I teraz musimy zrobić lekkie przywiedzenie. Tutaj. Dzięki temu guzek większy, widać? Wyszedł spod dachu stawu. I teraz muszę stanąć niestety od tamtej strony. Ale żeby nie stawać od tamtej strony, żebyście to widzieli, to zrobimy sobie teraz ustawienie po tej stronie. Czyli teraz tak, osiowo, rotacja zewnętrzna i przywiedzenie. I teraz poczekajcie na chwilkę. Czekaj, uważaj tam. I teraz popatrzcie się. Sekund, na chwilkę. To jest grzebień łopatki. Zgadza się? Widać? To teraz stoję, można powiedzieć, przodem do grzebienia łopatki. Przywiedzenie. Mój kciuk ląduje pod grzebieniem. Jest to podgrzebieniowe. I teraz delikatnie robię palpację. Miękkie, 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 miękkie. Troszeczkę robi się sztywniejsze, takie bardziej elastyczne, nie miękkie. To jest ścięgno. Jeszcze dalej docieram do takiego miejsca, gdzie mój palec już nie jest w stanie wejść głęboko. To jest to prawdopodobnie przyczep. Doszliśmy do kostnego elementu, do przyczepu. Co muszę teraz zrobić? Zaginam teraz kciuka dość ostro. Naciskam palcami w dół, drugi kciuk na niego i masaż jest przez pro i supinację. Ścięgno biegnie tak, więc muszę robić ruch w tym kierunku. Zgadza się? Czyli jeszcze raz. Osiowo łokieć, rotacja zewnętrzna, przywiedzenie i teraz kciukiem pod grzebieniem naciskam. Od razu róbcie palpację tym kciukiem, który będziecie potem robić masaż.
I dochodzimy do takiego kostnego elementu. Koniec, dalej się nie da. Kciuk na kciuku i przez pro i supinację. Centymetr, 2 centymetry dalej jest taka sprężysta struktura. Nie tak miękka jak brzusiec, ale taka, no, można powiedzieć, ścięgnista, no bo jest to ścięgno. No to w tym momencie jest to ta druga lokalizacja, czyli ścięgno. Mamy trzy lokalizacje na przyczepie i czwarta to jest ścięgno. Przyczep, kostny fragment pod palcami, można powiedzieć, i bardziej elastyczny to ścięgno. Centymetr, 2 centymetry dalej. Dobrze? Nacisk palcami, a ruch przez pro i supinację. To co? No robimy. Dzięki.